Witam was wszystkich w nowym odcinku Happy Wheelsów. Boże, za głośno sobie puściłem tą muzykę, zdecydowanie muszę przyciszyć. Puściłem sobie na 100 z głośników. Pogramy tak krótko dzisiaj, nie chce mi się obrabiać tego tak za bardzo. No więc trochę może zwaliłem, że nie załadowałem wcześniej leveli, ale nie chce mi się robić cięć, bo ostatnio jak zrobiłem cięcie na Happy Wheelsach, to materiał był do wyrzucenia. Chociaż właściwie nie wiem, czy nie zrobić cięcia. No zobaczymy. Mam to już w razie czego przygotowane. Może chyba jednak zaraz zrobimy cięcie i powrócimy, jak się załaduje. No. To tniemy. Dobra, już jesteśmy z powrotem. No mamy tutaj parę leveli najnowszych. Spróbujmy jakiś przejść, nie będziemy tutaj czegoś zmieniali. Ale cóż, The Run 3D. Chwilka, chwilka, rzucę okiem na... Albo nie, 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 lepiej nie będę rzucał okiem na sterowanie, bo dawno nie grałem. Ale cóż. Instruction, play, escape. Press escape. Rate 5, play this level. Dobra, i restart. Dobrze, i teraz taki... Teraz jest taka rozkmina. <laughs> Dobra. Nie o to mi chodziło zdecydowanie. Wychodzimy. Co dalej, co dalej, co dalej, co dalej, co dalej, co dalej. Kill all. Easy, medium, hard, very hard. Okej. Easy. Medium. I don't care. Nie, no zaczyna się od harda. Dobra, easy, medium, hard, very hard. Dobra, pamiętam. Hard. Medium, easy, medium. I teraz przejechać dalej. Ale zabiliśmy ich wszystkich. Medium. Dobra, zabite. Nie, to było hard. Teraz jest medium. Medium i hard. O Boże. No to było very hard. I hopsa na dziada. Teraz easy, medium, very hard. Nie dostałem jeszcze ani razu, tylko dzieciok. I very hard. No nie!
Co to było? Restart. Ostatnia próba. Kojarzy wam się to z kimś? Ła, dzieciak leżysz. Leżysz, dzieciak, leżysz. Pło, nie żyjesz. Leżysz i nie żyjesz. Dobra, tym się nie... Co? Leżysz. Ahaha. Dobra. O, w ogóle ta gra jest bardzo brutalna. Ała. Dobra, jak mówiłem, to była ostatnia próba. Dalej, co będzie? Weapons Escape. Jeśli to będzie takie coś, że Raid 5 i dopiero zagraję River, to wiadomo. 30 FPS-ów, jej. Boom headshot. Nie, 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 muszę na to popatrzeć. <laughs> Tak, piękne. <laughs> Jeszcze dobiłem. Co to ma być? Się nawzajem pozabijali. Aha, dobra. Coś tak czuję, że to nie miało tak być. Ostatnia próba. Opsa. Opsa. Dobra. <laughs> Teraz będzie ostatnia próba. Opsa. Opsa. Gratuluję. Teraz będzie ostatnia próba. Teraz już taka ostatnia, ostatnia próba. Hopsa. Dobra. Uważam, że ten poziom jest podstępny. Happy Balls. Szczęśliwe piłeczki. Aha, wiem, co to jest. Dobrze pamiętam, że to się Z-ką. To się Z-ką, prawda? Nie, shiftem. Nie, spacją. Tak. JB. Czy teraz nie powinien spaść ten mały dzieciok symulujący JB'ego? JB, JB. Fuck. Happy Ball. Tylko że to nic nie daje. Nothing. Jestem nikim. Lub niczym. JB. I! No. Było blisko i to nie był Lucky Ball. Na pewno nie dla mnie. I JB. BOM! Headshot. Bitch. O, dobra. Sorry, że mam katar, ale cóż, restart.
Win, win, win! Fuck yeah, wygrałem, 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 wygrałem! Ha, ha, ha! Żeby was nie zamęczyć, jeszcze jedna mapka, oj. Oj, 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 oj. Dobra, trochę mi się poprzestawiało. Sorry za to. No i może... Amazing, don't move. Świetne, to nie ruszę się. Weźmiemy sobie Billa Gatesa. Dobra, a dobra, ruszyłem się. Tak lekko. Czyżby to naprawdę zadziałało? Bitch in fabulous. Dobra, bo chyba straciłem nóżkę. Ale żyję. Kask też straciłem. Straciłem dwie nóżki, jej, Superman. I said fabulous. Dirt. Teraz będzie ostatnia mapka już naprawdę. No. Kurde. No i będą takie przestawiania, sorry za to, że się przedstawia. Kill all to było. Kill JB, not easy. PewDiePie or cry. Nie. Kill JB. Nie, Chuck Norris levels. Chuck Norris. Kto wygląda mi na Chucka Norrisa? Pogoman. Please, or move or else you dead. Smaczna ta nóżka? Au. Zostałem zabity. Nie tym charakterem. Gościu na Segwayu. Zwany też Billem Gatesem. Move or else you dead. Rusz się albo zginiesz. I tak zginąłem chyba. No nawet nie chyba. Dobra. Ja się tu z wami pożegnam. Chyba że... Dobra, ostatni, ostatni, ostatni. Błagam. Watch. No, dobra. To patrzcie sobie, co się stało z moimi wnętrznościami. Ja już was żegnam. Na razie. Cześć.